Szanowni Państwo, recytacja utworu własnego w wykonaniu pani Pelagii Kublickiej, reprezentantki piątej kategorii wiekowej, którą na początku już witałam i teraz uczynię to z przyjemnością ponownie. Myślę, że Państwo przyłączycie się wielkimi brawami. Dobrze. Usłyszymy wiersz pod tytułem Optymizm w snach i marzeniach jesienią. Proszę bliżej.
Kochani, jak dobrze jest mieć piękne sny i marzenia, bo przed nami jest tyle dobra do spełnienia. To sprawia, że chce się nam żyć i o własnych wspaniałych marzeniach śnić. Czujemy się młodzi duchem, aczkolwiek wiekiem seniorzy. Spaceruj jesienią przez park, dywan przed tobą wspaniały sam się ułoży. Krzyże, kapliczki w barwy jesieni same się przystrajają, kasztany nam wprost pod nogi wpadają. Jesień, jak każda pora roku, jest nam w życiu potrzebna. Wybór Karola Wojtyły na stolicę Piotrową z jesienią zbieżna. Także błogosławiony ksiądz Jerzy jesienią swe życie za ojczyznę oddaje. Wszystkim czczącym jego łaski z nieba daje. Matka Boża Różańcowa też sobie tę porę roku wybrała. Pod Lepanto swoją siłę i moc okazała. Ojczyznę polską też umiłowała i przed wiekami królową Polski została. Kocham tę piękną, cudowną polską jesień na bezchmurnym niebie. Zanoszę swe modlitwy za zmarłych, Boże Wszechmogący, do Ciebie. Radość mam wielką, że marzenia się spełniają. Piękne sny i marzenia jeszcze się urealniają. Matkę Bożą Miłosierdzia szesnastego listopada czcimy i na kolanach przez jej wstawiennictwo za ojczyznę prosimy.
Radość mam wielką, że marzenia się spełniają. Piękne sny i marzenia jeszcze się urealniają. Mam od dziecka swoje skryte marzenia, które wciąż oczekują spełnienia. To nic, że nasza młodzież chwilowo się pogubiła. Życzmy wszyscy, wszyscy młodym ukochania Boga i aby Ojczyznę Polskę polubiła. Niech nasze smutki w radość się zmieniają. Piękne sny i marzenia niech nie tylko jesienią się spełniają. Nie narzekajmy, nie bądźmy smutasami, kiedy za oknem piękne słoneczko przeplata się z czarnymi chmurami. Cieszę się jesienią swojego życia, bogata w doświadczenia. Dziękuję Bogu i Maryi za wszystkie swoje przeżycia.
Dziękuję. Bardzo dziękuję serdecznie.
Dziękuję, że pani mnie odkręciła.
Ale dlaczego? Jest nam bardzo miło, naprawdę.
Także bardzo się cieszę.
Dziękujemy, myślę, że wielkimi brawami. Dla pana, pana dużo osób. I proszę zaczekać na werdykt, bo już zakończyliśmy przesłuchania wszystkich kategorii wiekowych, recytatorów naszych ukochanych szkół podstawowych, ponadpodstawowych, dorosłych. Więc kochani, prosimy teraz o troszkę cierpliwości, bo już za chwilę nasze jury uda się na obrady, więc czekamy z niecierpliwością na werdykt. Dziękuję bardzo. Dziękuję.